W porządku, tylko akurat co do tych lokali w instytucjach komunalnych, no może to budzić jakieś wątpliwości interpretacyjne.
Budzi.
Budzi bardzo.
Proszę.
A czy my mamy prawną możliwość dowiedzenia się, na jaki okres jest umowa zawarta właśnie z instytucją społecznie użyteczną?
No ja myślę, że możemy się zwrócić z takim wnioskiem, natomiast ja nie wiem, czy ktoś Państwu udzieli takiej informacji, bo to jest kwestia prywatna, wcale nie musi.
Nie powinien. Wcale nie musi.
Ja bym nie udzieliła.
Oczywiście. Oczywiście.
Dwa wnioski zostały, Pani
Proszę.
Myślę, że też żadne z Państwa nie chciałoby, żeby ktoś trzeci się dowiadywał, czy Państwo mają umowę na czas nieokreślony, określony, na jakich warunkach, prawda?
Profesor. I na jak długo?
Oczywiście, czyli ten przepis powinien tylko i wyłącznie dotyczyć stosunków pracy związanych z instytucją, jaką jest gmina.
No ale z tego brzmienia...
No nie, ale to znaczy ja myślę, że to musi stać się przedmiotem dalszych prac, zapis tegoż
Oczywiście.
No właśnie ten zapis jest.
paragrafu 15 tej nieszczęsnej uchwały, ale to odrębna materia. W tej chwili właśnie.
Proszę, teraz są dwa wnioski. Rozumiem. Proszę bardzo. Daję pod głosowanie. Jeszcze raz proszę zredagować pan Filarski swój
To znaczy, przepraszam, mogę
wniosek.
powtórzyć wniosek. Czyli zawarcie umowy najmu tego przedmiotowego mieszkania na okres trwania stosunku pracy, tak jak to jest określone w artykule 15, z instytucją użyteczną publiczną.
Nie, ja idzie pracować.
To jest jedna propozycja.
A na terenie jakim?
To jest
Stosunku pracy z Polimetem, tak?
Tak, no to oczywiście no, to przez to rozumiemy. No,
Przecież może być fabryka
w tej uchwale nie mamy.
Mnie się wydaje, że bezpieczniejsza jest ta, co pani mecenas tutaj zaproponowała i ten mówiący jest też taki 15 lat.
Państwa, to generalnie to nie zależy od tego, to chodzi o lokale mieszkalne, które fizycznie znajdują się w tym budynku. Natomiast czy tam będzie Ensos Polimet, czy jakiś inny podmiot, to naprawdę nie ma znaczenia. Chodzi o, to wynika wprost z tej uchwały, że wydziela się zasobu mieszkalnego gminy Porąbka lokale z przeznaczeniem na wynajem na czas trwania stosunku pracy znajdujące się w następujących obiektach. Więc chodzi fizycznie o lokale mieszkalne znajdujące się w tych obiektach. Natomiast czy ten obiekt będzie, czy ta osoba, która tam zamieszkuje, będzie zatrudniona przez taki, a nie inny NZOS, to nie ma znaczenia naprawdę.
Proszę bardzo, daję wniosek zredagowany przez pana radnego Filarskiego. Kto jest za przyjęciem tego wniosku? Kto jest przeciw?
1, 2, 3.
Kto się wstrzymał?
Następny wniosek kogo z Państwa był następny wniosek?
Mój wniosek na okres 5 lat.
Proszę.
Chyba że
Pośrodkować. No to chyba, że stosunek pracy się wcześniej skończy.
Tak, I to też ująć. Mogę?
Proszę.
A co w sytuacji, jeżeli stosunek pracy będzie trwał dłużej niż 5 lat?
No właśnie.
Mogą się zwrócić ponownie o
A oczywiście,
Tak samo jak teraz przedłużone.
A jeżeli wcześniej wygaśnie
No słuchajcie, jak ktoś włożył 30 tysięcy na przykład w mieszkanie i zaczyna na 3 lata, nie?
to Nikt nie mówi o 3 latach.
No nie, proszę Państwa.
5 lat, no, to weźcie, jakbyście dobrze przeczytali, potężne pieniądze włożyli, bo to mieszkanie było rozwalone. Ktoś mówi, że jest dwóch mieszkanie jedno. To nieprawda, tam został szyb windowy wyłączony i nie wiem, czy zrobicie tam dwa mieszkania po 15 metrów kwadratowych i zaproście lekarza, żeby wam mieszkał w takim mieszkaniu.
Ja to mogę potwierdzić, bo tam mieszkam i widzę, że ci młodzi ludzie bardzo dużo włożyli do tego remontu. Owszem, okna gmina wymienia, resztę nic, oni wszystko własnymi kosztami remont robili. To jest słuszna uwaga pana wójta. I nikt im tych pieniędzy później nie zwróci.
Ale była ta pierwsza propozycja 15 lat tylko z tym zastrzeżeniem, którą...
Znaczy pan Koder mówi, w Czańcu mieszkają ludzie, my im remontujemy to i w ośrodku zdrowia mieszkają. Tu chodzi o lekarzy, którzy chcą się osiedlić w tej gminie, a wy robicie normalnie szopkę. No bo to dla mnie to szopka. No.
Stawiam wniosek jeszcze raz głosować wniosek pana wójta na 15 lat.
I z tym zastrzeżeniem, które mówi tam tego punktu 15. Chyba że stosunek pracy ulegnie wcześniejszemu rozwiązaniu.
Proszę bardzo, ten wniosek podredagował, tę poprawkę zrobił i pan radny Tomiczek i pan radny Wałach. Jeszcze raz daję.
Ale chwila.
No to ja wycofuję.
Jeszcze 5 lat, proszę bardzo.
To ja wycofuję do 5 lat. To bardziej...
Wycofuje pan, tak? Proszę, daję wniosek pana Tomiczka. 15 lat z zaznaczeniem, że jeżeli stosunek pracy zostaje rozwiązany, to mieszkanie puszcza. Tak to rozumiem. To jest za przyjęciem tego wniosku. Kto jest przeciw?
Dwie osoby.
Kto się wstrzymał?
Dwie osoby.
Dziękuję.
Przepraszam, pytanie natury formalnej. Czy my możemy dwa razy głosować nad tym samym?
Nie, teraz był inny wniosek. Przedtem było na 15 lat.
Ale nie było zaznaczone.
Ten paragraf 15 zobowiązuje Państwa do jakiegoś pozytywnej opinii.
Ale wnioskujący na 15 lat nie było zaznaczone, że...
Czyli mam rozumieć, że mając tytuł doktora i mając 1/10 instytucji społecznie użytecznej w gminie Porąbka, mogę również złożyć wniosek o mieszkanie na podstawie Okresu, na który został zawarty ten stosunek pracy.
Oczywiście, jeżeli wolne mieszkanie, gdzie lekarz, który
Jak jeżeli...
Sklep jest również instytucją społecznie użyteczną.
pracuje.
Ale mówi pani o swoim doktoracie, czy?
Pani Marto, ale to nie chodzi o wszystkie instytucje społecznie użyteczne, ale tylko instytucje społecznie użyteczne wymienione w ustępie pierwszym,
Dokładnie.
Ja pytam,
czyli Szkoła Podstawowa, Publiczne Gimnazjum, Ośrodek Zdrowia w Porąbce, Ośrodek Zdrowia w Kobiernicach, Ośrodek Zdrowia w Czańcu, jeden lokal w budynku przy Stadionie Sportowym w Czańcu, więc mogłaby Pani wymienić z tych lokali zamieszkać.
Dzisiaj... No właśnie.
Ale ja myślę, że z zapisu literalnego tego pani mecenas dotyczy i wyłącznie to, gdzie te lokale są umiejscowione, a nie kto je prowadzi, czy kto ma firmy w tych lokalach.
Tak.
I tu się pani ze mną zgadza.
Tak.
Czyli jeżeli sklep będzie w ośrodku zdrowia albo na LKS-ie?
Tylko tutaj trzeba rozumieć jedną rzecz. Ochrona zdrowia jest zadaniem własnym gminy i może być prowadzone przez podmioty publiczne i niepubliczne. U nas to jest prowadzone przez podmiot niepubliczny i to jest spadkobierca, załóżmy,
Publicznej, medycyny publicznej.
medycyny publicznej, ale on realizuje zadania gminy, a sklep nie realizuje zadań własnych gminy.
No dziękuję, zamykam już ten temat. Jeszcze jakieś niejasności są? Proszę Państwa, przechodzimy dalej. Udzielenie pomocy rodakom zamieszkałym na wschodnich terenach byłego ZSRR. Jak pamiętacie, większość z Państwa to co roku jest takiej, a to cośmy motywowali, niestety my u nas na terenie gminy nie mamy warunków mieszkaniowych, komunalnych mieszkań, żeby kogoś takiego przyjąć i zapewnić mu mieszkanie i pracę. Pamiętam, że takie były opinie w poprzednich latach, prawda? Czy Państwo ustosunkowujecie się do tego, cośmy w poprzednich latach?
Już na pewno
I tak w protokole proszę to odnośnie udzielenia pomocy rodakom zamieszkałym na wschodnich terenach.
Zgodnie na brak możliwości finansowo-lokalowych.
Lokalowych, zabezpieczenia pracy, szczególnie lokalowych, bo nie mamy mieszkań komunalnych.
Tutaj lokalu się tyle razy nie Mamy
Proszę.